Często piszecie, wracaj do Polski, nie rób u Niemca. Tu już są podobne pieniądze, też tyle zarobisz, nie ma co dla Niemca robić i w ogóle. A żeby to było takie wszystko proste, to pewnie już dawno bym siedział w Polsce. Już wiele razy myślałem nad powrotem. Zawsze coś się zaczynało wtedy dziać i tak się przesuwało z roku na rok. Tutaj też myślałem, że odłożę tyle pieniędzy, żeby móc jakoś zacząć sobie w Polsce na lepszym poziomie żyć, a się nie udało. Sporo rzeczy wychodziło w trakcie pobytu tutaj w Niemczech. Starałem się dorabiać, robiłem w soboty, robiłem po 6 dni, a i tak zawsze coś wyszło, że te odłożone pieniądze było trzeba wydać na coś innego. Teraz już też nie pracuję tych dodatkowych dni w soboty, chociaż pewnie będę musiał zacząć, ale od zera znowu odłożenie sobie tego, czego zakładałem, żeby móc wrócić do Polski, znów zajmie sporo czasu, więc nie wiem kiedy. Może wcześniej niż mi się wydaje. Zależy, jak się wszystko ułoży z czasem. No nic, wszystkiego dobrego, trzymajcie się i do następnego. Cześć.